Dzień dobry amatorzy fotografii. Miło mi was gościć. Dzisiaj zajmiemy się fotografią krajobrazową w bardzo wąskim aspekcie. Oto praktyczny pomysł na wejście w fotografię krajobrazową dla tych z was, którzy chcą sprawdzić, czy aby polubią się z tym gatunkiem, mają bardzo mało czasu, mało lub zero pieniędzy na wyjazdy plenerowe, niczego nie wiedzą o fotografowaniu krajobrazu, dopiero uczą się elementarnych zasad obsługi swojego sprzętu i mozolnie kompletują osprzęt, choroby ciała uniemożliwiają piesze wycieczki z ciężkim plecakiem bądź dalsze wyjazdy, nie posiadają samochodu. A jakie są twoje szanse, gdy załapiesz się na przykład do trzech grup? <laughs> No cóż, będzie ci ciut trudniej, ale tylko ciut. Każdy z przykładowych plenerów daje ci zmienne światło, zmienny wygląd w kolejnych porach roku, łatwy dostęp, czyli jest na czym trenować. Teraz otwierasz mapę, zauważ, że są różne jej typy, więc sięgnij po stosowną, na przykład Lasów Państwowych, Google, Targeo, po czym lokalizujesz najbliższe ci miejsca rokujące potencjał krajobrazowy. Jeśli masz rower, to szukaj miejsc do pięciu kilometrów odległości. Samochód do piętnastu kilometrów. Masz tylko buty i zdrowe nogi, to do trzech kilometrów. A jeśli wspomagasz się wózkiem lub balkonikiem, szukaj jeziora z pomostem lub twardej drogi leśnej i z dobrym dojazdem samochodowym. Oczywiście swoje plany konsultuj z opiekunem lub uczynnym kierowcą. Jeszcze w domu, przed wyjazdem sprawdź układ światła w wybranym miejscu, korzystając z aplikacji dla fotografów. Koniecznie zrób to przed wyjazdem weryfikującym. Gdy już wstępnie zorientowałeś się w odległości, charakterystyce potencjalnego pleneru, zasad dotyczących wstępu na wybrany teren, pozostaje Ci wyjazd weryfikująco-rozpoznawczy.
Możesz jechać bez aparatu fotograficznego. Na miejscu sprawdź realne warunki dojazdu i parkowania, dojście do miejsca ustawienia statywu, potencjał krajobrazowy, czyli zdjęciowy, fotogeniczność, przedział czasowy fotografowania, bezpieczeństwo twoje i zarazem sprzętu, na przykład czy w pobliżu są imprezki, czy przewijają się tutaj ludzie obcy, na przykład przejezdni, czy masz tutaj zasięg telefoniczny. Jeśli akceptujesz zastane warunki, to planujesz kolejną wizytę już z zamiarem fotografowania. Kiedy przyjechać na zdjęcia? Jeśli podoba Ci się mgła w lesie, no to jedziesz na plener w mglisty dzień. Mile widziane słońce. Wybierasz wschód lub zachód słońca, przyjedź dwie lub jedną godzinę przed. Tym sposobem będziesz mieć czas na wszystkie przewidziane i nieprzewidziane czynności. Zaletą tej taktyki fotografowania jest ekonomiczność finansowa i czasowa, weryfikacja swoich upodobań co do motywu, weryfikacja swojego sprzętu, znakomita lekcja nauki warsztatu, poznanie różnorodności światła w warunkach porównawczych. Przy okazji nauki fotografowania już można zbierać zdjęcia do swojego portfolio. Znakomita lekcja nauki edycji zdjęć w programie graficznym, ponieważ masz powtarzalność miejsc i motywu. Ile razy musisz być w jednym plenerze? Trzy, cztery razy i już dużo wiesz o sobie i o swoim sprzęcie. A jeśli będziesz tam dziesięć razy, to już wiesz, że chcesz tak właśnie fotografować. I tego Ci serdecznie życzę. W powitaniu użyłem słowo amator. Zrobiłem to nieco przewrotnie, ale też z intencją walki z dzisiejszymi głupotami naszego języka. Amator to miłośnik i nic ponadto. W fotografii pozwoliliśmy na pomieszanie i podziały amatora z profesjonalistą, hobbystą, zaawansowanym amatorem, półprofesjonalistem, fotografikiem, rzemieślnikiem, artystą, chałturnikiem, pasjonatem. Uff. Ustalmy sobie jedną zasadę. Amator fotografii jest jej miłośnikiem, a amator żyjący z fotografii profesjonalistą. Tego podziału się trzymajmy, a życie będzie piękniejsze.